Jak często zdarza się, że sami sabotujemy to, bo na przykład wszystko się zgadza, ale w jednym punkcie tak się trochę nie do końca zgadza, to sobie myślę, a to nie szkodzi, będzie dobrze. A potem pół roku czy rok później, na przykład w tej innej pracy, jednak się okazuje, że to za bardzo boli i że nie jest dobrze, mimo tego, że to było bardzo malutkie ustępstwo wobec tego, co sobie kiedyś postanowiłem. Czy takie sytuacje się zdarzają?
<laughs> Oczywiście. To jest zabawne, chociaż nie jest śmieszne, bo żyjemy w kulturze, w której osoby, które zbyt często lub szybko zmieniają pracę, niezależnie od powodów, są uważane przez rekruterów za tak zwanych skoczków i to jest negatywne zjawisko. Mimo tego, że na przykład akurat mieliśmy strasznego pecha i w dwóch czy trzech ostatnich miejscach pracy naprawdę było źle i żeby zachować integralność ze swoimi wartościami, musieliśmy to zmienić. Więc jakie to mogą być rzeczy, bo to pytałeś. Być może mamy pracę stacjonarną i męczymy się przy pracy przy biurku, być może to jest praca bardzo powtarzalna, jakaś rutynowa, być może kontaktu z ludźmi jest za mało albo za dużo. Być może po prostu nasze kompetencje już nie są wystarczające, albo my chcemy iść dalej i nie chcemy już z nich korzystać, chcemy coś zmienić, więc tych powodów jest naprawdę całkiem sporo.